Sorry, Kobra, <laughs> ale ja już nie mam, nie mam co dać. Nie mam. Wszystko przegrałem.
Graj.
Wiesz co, jest jeszcze jedna <laughs> sprawa. Tutaj jest taka mała, takie małe pudełeczko od pana Grzegorza Prządki, ale powiem ci, wolę, <laughs> żebyś mnie zadźgał, niż żebym miał to przegrać. Nie oddam, nie oddam, nie oddam.
Dobra, jak za takie pudełko, to remis.
Nie po ordery, nie dla kariery, do boju rusza komando szczery, dla innych sława, a dla nas sprawa, nocka akcji łaskawa.
Dzień dobry, drodzy widzowie. Na szczęście to, co widzieliście, <laughs> to była tylko drobna inscenizacja i mam nadzieję, Kobra, że nie naprawdę nie puściłeś mnie z torbami.
Ja byłem przerażony.
<laughs> Pierwszy raz w życiu udało mu się tyle wygrać. Co prawda wszystko było ustawione, ale chodziło o to, żeby wprowadzić was w nastrój dzisiejszego filmu. O czym dzisiaj, to właściwie ja muszę zacząć. Muszę zacząć z tego prostego powodu, że przyszła do nas dzisiaj przesyłka, dokładniej do mojego paczkomatu. Przesyłka sygnowana i tutaj widzicie takimi dwoma literkami G P Custom Knives. Ale co to jest G P Custom Knives, to powie Wam na szybko użytkownik jednego Custom Knivesa z firmy G P, czyli Kobra,
G P, czyli Grzegorz Prządka, bardzo znany były legionista, bardzo znany twórca noży, między innymi N S A jeden kultowego.
o którym oczywiście film już był na kanale i gdzieś tam wrzucimy Wam zapewne link. Mogę powiedzieć tylko tyle, że dla mnie osobiście pan Grzegorz Prządka kojarzy się, nie wiem jak dla Ciebie, ale jednym z pierwszych takich nożerobów, który miał Mm, noże renomowane, markowe. Noże, które miały logo, znaczy nie logo, które miały, znaczy o których chodziła informacja, że to są noże do otwierania czołgów, pancerne, do bushcraftu, do E D C, noże survivalowe, czyli generalnie jego noże służyły do tego, żeby zarówno cieszyć się pobytem w lesie, jak i przetrwać w tym lesie. I nie tylko w lesie, bo również w mieście i w różnych innych sytuacjach kryzysowych. Pana Grzegorza Prządkę osobiście miałem okazję poznać na targach Shoot Expo w Poznaniu w tym roku i też film za chwileczkę gdzieś wam się tutaj przewinie u góry. I żałuję tylko, Kobra, że nie było cię ze mną, że nie miałeś okazji uścisnąć prawicy tak zacnemu człowiekowi.
No, ja też żałuję.
Ale cóż, praca, jak to się mówi, czyni wolnym, jak to niektórzy pisali sobie na bramach. Dzięki kontaktowi nawiązanemu z, panu Grzegorzo, z panem Grzegorzem trafił do nas ten zacny podarek, ale czyń, Kobra, honory. Otwórz, pokaż, co tam jest, bo mnie już ręce świerzbią. No, jak wiecie, do otwarcia noża potrzebny jest nóż. Tadam! Przed wami coś, co pan Grzegorz wprowadza w tej chwili do swojej oferty. Małe noże taktyczne o nazwie Ibis.
Nowość.
Zauważyłeś, że pan Grzesiu nazywa swoje noże od zwierzątek?
Mhm.
Pekari, czyli jakaś tam świnka, anakonda, czyli dziki wąż i również ibis, czyli ptak. Myślę, że to jest związane z jego służbą w Gujanie francuskiej. Myślę, że tam gdzieś tych zwierzątek nabrał.
Mhm. Mhm.
Przed wami Kobra już zdążył wyciągnąć jeden nożyk. Przed wami drugi ibis w kolorze czarnym i trzeci ibis w kolorze brązowo-kojotowym. Co mogę powiedzieć na dzień dobry? Samo pudełko, w którym przychodzą do nas noże, też jest bardzo gustowne. Wiecie, nie jest to byle jak zapakowany blank czy coś, tylko bardzo starannie, naprawdę bardzo starannie zapakowana paczuszka z logiem G P Custom Knives, czyli paczkę nawet warto sobie zostawić na tym, żeby dać komuś w prezencie coś innego. Wyobraźcie sobie, dajecie komuś pikutka, kuchenniaka zapakowanego w takie pudełko i jego wartość wzrasta tysiąckrotnie. Jeżeli chodzi o same noże, to w tej chwili Kobra nie, już się dobrał do nich i nie da się, yy, znaczy już nie da się <laughs> nimi pobawić. Ja mogę pokazać Wam tylko tyle, że te malutkie stosunkowo ibisy, jak na noże pana Grzegorza Prządki, yy, są to noże o zacięciu taktycznym. Yy, świadczy o tym pochwa Kydexu, czyli yy, raczej taka, wiecie, do przenoszenia gdzieś bardziej skrytego. Yy, uchwyt typu Tek-Lok i to jeszcze obrotowy, możecie sobie nosić na pasku zarówno w pionie, jak i w poziomie. Kolorystyka taktyczna: zielony, czarny, tu macie czarnuszka, I mamy jeszcze kojota brązowego. Te noże możecie sobie oczywiście zamawiać w różnych wersjach. Nie wiem, czy Kobra tak na szybko będziesz w stanie zauważyć różnicę pomiędzy nimi.
Mhm.
No to zgaduj, zgadula, gdzie złota kula.
Po pierwsze, ten ma przelotkę na krzesiwo. Do tego ma zbijak do szyb. Ten na przykład nie ma zbijaka do szyb, nie ma przelotki. Ten nie ma przelotki i krzesiwa, ale ma znowu zbijak.
Mhm.
I widać też jest różnica w samej pochwie, bo ten ma dwie przelotki, tu ma dwie krótkie, bardzo nisko piny, a ten znowuż ma i ten szerzej. Czyli tu jest zamontowany inny, inny system, dokładnie.
Czyli teklok. Inna klamra. No.
Tak. Tu jest inna.
Nie będę zgadywał, bo nie chcę tutaj, wiecie, wprowadzać was w błąd. Pytajcie konkretnie o pana, pana Grzesia o te sprawy przy zamówieniu, ale wydaje mi się, że jest to związane z tym, że możecie sobie każdy z tych noży zamówić w różnej konfiguracji.
Tak, dokładnie.
Czyli może być taki z krzesiwem, taki ze bez zbijaka, taki ze zbijakiem, et cetera, et cetera.
I z innym teklokiem i co zauważyłem? Z różnych stali są.
Tak, to też jest bardzo ważne. Zauważcie, tutaj mamy stal satynowaną, tutaj jest prawdopodobnie nierdzewka, a tutaj mamy czarnuszka ze stali oksydowanej. No ja to nazywam oksydą, nie wiem jak to faktycznie nazywa, czy on jest malowany, czy on jest proszkowo, nieproszkowo, ale każdy z nich jest inny.
Dwa mają podcięcie na kciuk, ten nie ma.
No o czym to znaczy, świadczy? Że wśród jedne, z jednego noża można <laughs> zrobić bardzo dużo noży, zależnie od tego, co będziecie potrzebowali.
Mhm.
Ja w tej chwili, żeby Was nieco zachęcić i jednocześnie pokazać Wam, jak te noże są zrobione, wrzucę Wam zdjęcia każdego z nich. Jeżeli chodzi o zacięcie tego noża, pan Grzegorz powiedział, że to są małe noże o zacięciu taktycznym i o tym wskazywa, znaczy na to wskazywałoby tutaj wyprowadzenie jak gdyby drugiego fałszywego ostrza od góry, co umożliwia kłucie tym nożem. On nie jest tylko nożem bushcraftowym, to jest też nóż, jak widać, przeznaczony może nie do walki, <laughs> bo ja nie chciałbym z nikim walczyć na noże, bo jestem w tym kiepski, ale generalnie przebić puszkę, zrobić jakąś cięższą robotę, coś wbić będzie znacznie łatwiej, myślę, niż nożem bushcraftowym. Pytanie, Kobra, czy tą fałszywką da się też w miarę dobrze krzesać ogień, jak myślisz, czy ona nie jest za krótka?
Nie mam pojęcia.
No to sprawdźmy. One wszystkie są takie same, zarówno na, na twoim, jak i na moim. Krzesiwko świeże. A, krzesa jak głupi. Pamiętajcie, że krzesiwo było dziewicą, także trzeba je było najpierw rozprawiczyć. Czyli pod tym względem znowu konstrukcja przemyślana. Spróbujmy teraz pokroić kartkę papieru. Kobra, jak widać, swoją już o, pociachał, no ale te mniejsze kawałki to już nie ma co ciachać, a ja spróbuję wam pokazać może tutaj.
No bo już nie mam co już tu.
Elegancko. Papier niestety nie jest, wiecie, świeżutki, także nie jak głupi.
Nie, są ostre.
No. Wybaczcie, nieporadnie to czynię do filmu, ale krawędzie, jeżeli odpowiednio sobie to ładnie przelecimy, są ostre, także same noże też są niesamowicie ostre. Zostaje tylko ostatnia rzecz, zanim zakończymy dzisiejszy film, właściwie przedostatnia, to jest Kobra, zgodnie z teorią względności, tak jak żeśmy rozmawiali, zielony zostaje u mnie, bo ja uwielbiam zielone. A którego wybierasz ty? Czarnuszka czy kojocika? Trudna chwila. Trudna chwila. <laughs> Jednak, czyli zbijak ci nie jest potrzebny, bo zauważ, że on też nie ma otworu na, mm, znaczy na linkę, nie? Do przeplecania. A, i drodzy widzowie, <laughs> to teraz rozumiecie już, dlaczego Kobra wybrał sobie brązowy.
Zbijak to ja mam tu.
Proszę bardzo, <laughs> tatuś i synek. Chciałem powiedzieć, że Kobra w takiej sytuacji, oprócz tego, że dostał nóż, to jeszcze będzie musiał zakładać piekarnię, dlatego że rogal na jego twarzy <laughs> świadczy ewidentnie o tym, że chłopisko znajdzie się dobrze w wypiekach bardziej ozdobnych. Nic dodać, nic ująć. Panie Grzegorzu, jeżeli ogląda pan ten film, bardzo, ale to bardzo serdecznie dziękujemy. Ja osobiście bardzo panu czapkuję nisko, bo to jest dla nas niesamowita niespodzianka. Nie dość, że otrzymać noże od sławnego Grzegorza Prządki, to jeszcze są to noże, które dopiero wchodzą do sprzedaży. One są już co prawda na stronie, jeżeli zajrzycie, koniecznie zajrzyjcie na stronę do pana Grzegorza. One tam już się pojawiły. Będziecie mieli możliwość zamówienia we wszystkich wariantach, które tutaj w tej chwili widzicie. Oczywiście mieszając, nie tylko mieszając. Ale no ja właściwie gadam, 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 a tak naprawdę film o nożu to będzie musiał zrobić Kobra.
No, ale poniekąd no, ja się czuję wyróżniony po prostu, że nowy produkt dopiero co wszedł na sklep i już mamy możliwość go przetestowania.
Dla...
Dla mnie jest to jako, jakby nie była jakaś tam nobilitacja.
Mhm.
No ja też uważam, że czuję się trochę lepiej. Wiecie, ja mam osobiście bardzo małe poczucie własnej wartości, więc taki prezent jest dla mnie czymś, tak jak powiedział Kobra, nobilitującym. Wobec tego, Kobra, widzimy się tutaj za jakiś czas. Mam nadzieję, że jeszcze przed urlopem, bo to będzie trzeba zrobić <laughs> przed końcem czerwca. No i liczę na twoje opinie. Ja oczywiście też swoje dwa, trzy słowa wtrącę do tego. Mamy trzy noże, jest nas dwóch, ale o tym w następnym filmie.